Dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek. Witam w szczególności osoby, które chciałyby kupić samochód pojemny, w miarę młody, nie kojarzący się z wieśniakami, z mocnym silnikiem, który do tego mało pali. Jeżeli te kryteria są dla Was ważne, samochód, który stoi za mną, czyli Ford Mondeo, powinien Was zainteresować. Samochód ten nosi oznaczenie M K pięć, jest to czwarta generacja Forda Mondeo, aczkolwiek jest grupa osób, która twierdzi, że jest to generacja numer pięć, gdyż lifting, który pojawił się dawno temu w jednej z poprzednich generacji, traktują właśnie jako kolejną generację, a nie jako lifting. To jest taki mały detal. Jeżeli spojrzymy na oficjalne nazewnictwo Forda, samochód ten nosi oznaczenie C D trzy dziewięć jeden, chociaż w Niemczech B A siedem. Tego auta raczej nikt tak oficjalnie nie nazywa, tak więc można powiedzieć Ford Mondeo po dwa tysiące czternastym roku. I o dziwo, ten samochód jest nadal produkowany. Jak więc widać, Fordowi udało się stworzyć całkiem konkretny samochód, który jest w stanie rywalizować z Passatem i Insignią. Prezentowany egzemplarz pochodzi z dwa tysiące szesnastego roku i z tym silnikiem waży tysiąc sześćset dziewięć kilogramów. A cóż to jest za silnik? Dwulitrowy dieselek o mocy stu osiemdziesięciu koni, czterysta niutonometrów momentu obrotowego i przyspieszenie do pierwszej setki w osiem przecinek siedem sekundy. Prędkość maksymalna dwieście osiemnaście kilometrów na godzinę. W tym przypadku samochód został skonfigurowany z automatyczną sześciobiegową skrzynią biegów. Warto zauważyć, że po dwa tysiące dziewiętnastym roku automat miał już osiem przełożeń. Oficjalne spalanie cztery przecinek osiem litra na sto kilometrów. Za chwilę zajrzymy do wartości z komputera pokładowego i jak zwykle oczywiście proszę Was o Wasze opinie. Jeżeli macie samochód z takim silnikiem, dajcie znać w komentarzach, ile pali Wasz egzemplarz. Przejdźmy teraz może do wyposażenia tego samochodu. Został on skonfigurowany w linii stylistycznej Titanium. Szkoda, że nie Amelinium. Warto odnotować obecność świateł L E D. Jest tutaj doświetlanie zakrętów, jest tutaj tempomat, jest system ostrzegający o zbyt raptownym zbliżaniu się do poprzedzającego pojazdu, jest system utrzymujący nas na pasie ruchu i ostrzegający o niezamierzonym zjechaniu z niego, jest system, który monitoruje nasze zmęczenie i w razie czego nas ostrzega i zaprasza na kawę, jest system monitorujący samochody w martwym polu, jest grzana przednia szyba, jest dostęp bezkluczykowy, jest tutaj pakiet biznesowy i technologiczny. Tych opcji jest naprawdę dużo i powiem Wam, gdy przeglądałem ogłoszenie z tym samochodem, część z opcji nie była nawet wymieniona i sam zauważyłem je na miejscu. Są to opcje takie jak na przykład podgrzewanie tylnej kanapy. Zajrzyjmy więc może już do środka tego samochodu, zobaczmy, jak wygląda wnętrze, na ile jest zużyte. Fotele, jak możecie zauważyć, są wykończone dwutonowo. Ten ciemniejszy fragment pseudoskóra, ten jaśniejszy taka szara tkanina. Wyglądają w miarę ok, Jakichś konkretnych przetarć tutaj nie zauważyłem, zarówno jeśli chodzi o boczek siedziska, jak i o boczek oparcia. Warto odnotować, że fotel kierowcy jest regulowany elektrycznie, fotel pasażera natomiast za pomocą dźwigni. Drzwi w tym samochodzie wyglądają dosyć ładnie, od podłokietnika w górę wszystko jest miękkie, przyjemne w dotyku, przyjemne dla oka. Tu jest jakaś ameliniowa wstawka, szyby są regulowane oczywiście elektrycznie, lusterka są składane, tak więc ten aspekt pozytywnie. Do czego można mieć zastrzeżenia, to kierownica. Jest ona, przyznam, dosyć mocno zużyta i wyślizgana. Pojawiły się tutaj na niej jakieś takie dziwne odpryski. Trzeba by było to więc w jakiś sposób naprawić. No chyba że aspekt estetyczny Wam w ogóle nie przeszkadza i bardziej skupiacie się na funkcjonalności. Jak możecie zauważyć, jest tutaj mnóstwo przycisków na tej kierownicy i dodatkowo są również łopatki automatycznej skrzyni biegów. Po lewej minus, po prawej plus. A jeśli już mówimy o skrzyni biegów, przejdźmy do lewarka. Jest duży, miło leży w dłoni, ale Ford pomyślał, że tutaj w głębi zrobi schowek i przyznam, że lewarek może troszeczkę przeszkadzać, jeżeli będziemy chcieli tam sięgnąć. No chyba że będziecie sięgać tutaj przez tą wnękę. Lepiej by było, gdyby to był taki mały psztyczek z tych nowoczesnych aut grupy Volkswagena, ewentualnie takie kółeczko jak na przykład w Jaguarach. Korzystając z okazji, postanowiłem sprawdzić numer V I N tego Forda i w raporcie nie ma żadnych informacji o ewentualnych uszkodzeniach z przeszłości. Z ciekawości postanowiłem wrócić do Mondeo, które pokazałem Wam dwa lata temu. Był to samochód uszkodzony i po sprawdzeniu V I N-u informacja o stłuczce czy też wypadku znajduje się w bazie z szacowanym kosztem naprawy w wysokości od trzech do pięciu tysięcy euro. Na dwa razy więcej wyceniono uszkodzenia podobnego auta, które jest już w Polsce, świeci się i błyszczy, a patrząc na zdjęcia było uderzone w lewy bok, wskutek czego wystrzeliły poduszki powietrzne. Reasumując, warto sprawdzać przeszłość samochodów na różne sposoby, w tym na przykład poprzez serwis, do którego link zamieściłem w opisie pod filmem. Przejdźmy może teraz do schowków, rozpoczynając od tego pod podłokietnikiem. Jest on dosyć duży, jest wyścielony taką miękką tkaniną, chociaż to wszystko jest twarde, tak więc mocno tutaj niczego nie wrzucajcie. Jak możecie zauważyć, jest tutaj również złącze U S B. No ale co tam schowek w podłokietniku? Wiem, że czekacie na test głównego schowka. Jak otwiera się w Mondeo? Mógłby troszeczkę szybciej. Sprawdźmy, co znajduje się w tym folderze. Czy jest tu książka serwisowa? Tak jest, znalazłem coś takiego. Samochód został wydany w czerwcu dwa tysiące szesnastego roku. Jedyny przegląd, jaki tu jest odnotowany, jest z sierpnia dwa tysiące siedemnastego przy przebiegu dwadzieścia cztery i pół tysiąca kilometrów. Tutaj mam dodatkowo jeszcze taki jeden wydruk i daty, z tego co widzę, się potwierdzają, przebieg również.
W tym momencie przebieg wynosi sto czternaście tysięcy kilometrów, a średnie spalanie z dystansu pięciuset czterdziestu dziewięciu kilometrów to sześć przecinek trzy litra. Widzieliście to? W tym samochodzie nie ma pseudokońcówek układu wydechowego. Tak, tutaj są takie obramówki, ale w środku faktycznie jest końcówka układu wydechowego zarówno z lewej, jak i prawej strony. Przejdźmy więc może teraz do bagażnika. Przycisk do jego otwierania znajduje się tuż nad rejestracją, ale tu jest pewnego rodzaju problem. Ta klapa powinna unieść się automatycznie, ale niestety się nie unosi. Jest również przycisk do jej zamykania, ale on nie funkcjonuje. Zauważyłem, że prawy teleskop, prawy siłownik jest troszeczkę inny niż lewy. Widzę, że tutaj coś leży, tak więc być może uległ uszkodzeniu i w tym momencie dlatego nie da się otworzyć tej klapy automatycznie, trzeba to robić ręcznie. Pod podłogą w tym samochodzie znajduje się koło zapasowe o wielkości szesnastu cali z oponą w rozmiarze dwieście piętnaście na sześćdziesiąt. Koła, które są aktualnie na samochodzie, są o cal większe. Tutaj są siedemnastki z ogumieniem dwieście trzydzieści pięć na pięćdziesiąt. Wracając do bagażnika, jest on bardzo, ale to bardzo pojemny. Do tego składając oparcia tylnych foteli mamy jeszcze więcej miejsca. Zamknijmy więc może już klapę. Przycisk, tak jak powiedziałem, niestety nie działa. W tym przypadku musimy zamknąć klapę ręcznie. Przejdźmy teraz do ostatniego miejsca, którego Wam jeszcze nie pokazałem, a mianowicie do przedziału dla pasażerów z tyłu. Jak widzicie, w tej części samochodu szyby są przyciemnione. Jak wygląda wnętrze? Fotele wykończone są podobnie tak jak z przodu, jeśli chodzi o ewentualne uszkodzenia. Raczej tutaj nic nie widać, nie ma plam, nie ma żadnych rozdarć, przetarć. Oczywiście można by było tutaj odkurzyć. Drzwi są w dobrym stanie, nic tutaj nie jest wypaznokciowane ani wygryzione. Jeśli chodzi o ilość miejsca, jest wystarczająco, naprawdę. Fotel kierowcy i tak jest odsunięty do tyłu, aby lepiej się z samochodu wysiadało, lepiej się wsiadało. I nawet w tej pozycji mam tutaj wystarczająco miejsca na wysokość, jest miejsce na szerokość, tak więc pod tym względem będzie się tutaj podróżowało naprawdę dobrze. Co ciekawe, pasy bezpieczeństwa dla pasażerów z tyłu wyposażone są w poduszki powietrzne. Jest to pierwsze tego typu rozwiązanie w tej kategorii samochodów. No dobra, jedziemy na wycieczkę, zobaczymy, jak się jeździ tym Fordziakiem.
Pierwsza z rzeczy, którą zauważyłem, oczywiście włączyłem sobie podgrzewanie fotela i możemy to sobie również zmieniać nie tylko przyciskiem w tym miejscu, ale również na ekranie dotykowym. Przy czym jest tutaj również opcja podgrzewania kierownicy, ale przycisk do aktywowania tego podgrzewania jest wirtualny. Na tymże ekraniku tutaj nigdzie indziej nie znalazłem żadnego przycisku, tak więc aby podgrzać kierownicę, klikacie tutaj i wiecie co? Ta kierownica jest naprawdę gorąca. Fantastycznie się ją trzyma w taki chłodny dzień jak dzisiaj. trzy stopnie z tego co wiem, jakoś cztery, tak więc nie za ciepło, ale zaleta w postaci podgrzewania kierownicy może właśnie powodować, że ona jakoś się strzępi, odkleja i być może to zużycie jest spowodowane nie nadmiernym kręceniem, tylko kręceniem właśnie podczas podgrzewania. Troszeczkę to oczywiście sprawia delikatny dyskomfort, to wszystko czuć na palcach. Tak więc myślę, że osoby bardziej wrażliwe no, wolałyby, aby ta kierownica została w jakiś sposób naprawiona, obszyta ewentualnie. Właśnie, jeżeli macie doświadczenia z tego typu rzeczami, dajcie znać, ile kosztuje takie obszycie kierownicy, ale wiecie, takie porządne na lata. Zresetujmy może teraz zużycie paliwa. Ok, zresetowane. No i zobaczymy podczas takiego jeżdżenia po mieście, chwileczkę za miastem. Być może wybierzemy się nawet na autostradę, zobaczymy, ile paliwa zużywa ten samochód. Oczywiście zaznaczę, że ruszyłem na zimnym silniku. O, i tu jest pytanie, kto ma pierwszeństwo? Tak, pani z prawej, tutaj nie ma ustąp. Olek, który zwrócił mi uwagę na jednym z poprzednich filmików, dobrze zauważył, że osoby z prawej strony miały pierwszeństwo. No ale jak to często bywa, niektórzy się tam zatrzymują i nie patrzą, bo nie wiedzą, kto ma pierwszeństwo. Tak więc skorzystałem wtedy z okazji. Teraz faktycznie puściłem. Dziękuję za spostrzegawczość. Jeżeli widzicie coś ciekawego, czego ja nie zauważyłem, piszcie w komentarzach jak zwykle. To nie jest telewizja, tutaj możecie się ze mną podzielić swoim zdaniem i oczywiście czytam wszystkie komentarze. Przejdźmy teraz do części, w której przetestuję zawieszenie. Wjedziemy za chwilę na nierówną drogę, ale tutaj wolno coś się dzieje. O, tak, nauka jazdy. Dobra. Jedziemy za nowiutką Mazdą trzy i zobaczymy, jak się prowadzi ten samochód. Bo jeśli chodzi o silnik sto osiemdziesiąt koni, to no, mam jakieś w miarę duże oczekiwania na temat tego samochodu. Pamiętam do dzisiaj B M W trzysta trzydzieści D E czterdzieści sześć, coś właśnie koło stu osiemdziesięciu koni, ale tamten samochód frunął. Oczywiście zaraz po zdaniu prawa jazdy <laughs> miałem okazję przejechać czymś takim, no wtedy robiło to na mnie duże wrażenie.
Dobra, jeśli chodzi o zawieszenie, troszeczkę się ten samochód rusza, ale nie jest tutaj twardo i póki co nie podskakuje. Za chwilę zobaczymy przy wyższych prędkościach, jak się zachowuje. A teraz reakcja na gaz od pięćdziesięciu do góry. No i mamy stóweczkę. Miło się zbiera, ale poczekam jeszcze chwilę, aż się silnik rozgrzeje tak naprawdę na maksa. Olej będzie cieplejszy i wtedy te przyspieszenia mogą być bardziej raptowne. Przy okazji zauważyłem jeszcze, że jest tutaj funkcja rozpoznawania znaków drogowych i działa bezbłędnie. Dobra, jakieś mocniejsze przyspieszenie. No to było przyspieszenie bez redukcji, tak więc dobra, jest tutaj jeszcze tryb sport. Zobaczymy, jak w sporcie to jeździ. No i stóweczka. Przyznam, jest dosyć dobrze. sto pięćdziesiąt koni to jest taki optymalny silnik, dwieście pięćdziesiąt to już jest dosyć konkret. Tutaj mamy tak pomiędzy sto osiemdziesiąt koni. Jeszcze może ewentualnie uda się zejść ze spalaniem do w miarę oszczędnych wyników. Tak więc dwie pieczenie na jednym ogniu. Chociaż co do spalania, to oczywiście za chwilę to sprawdzimy. Będzie wynik z całej tej trasy. Ja sobie przerzucę już w D, aby za bardzo nie świrować. To oczywiście nie jest sportowy samochód. Ktoś chce coś sportowego od Forda, to kupuje Focusa S T albo i nawet R S. Wjeżdżamy na autostradę, po drodze zatrzymałem się na skrzyżowaniu. System Start and Stop działa, samochód wykrywa pojazdy w martwym polu, pojawia się tutaj taki pomarańczowy komunikat. Tak więc dobra, wjeżdżamy na autostradę i pora przejść do testu. Na ile jest tutaj głośno w kabinie przy takich autostradowych prędkościach, bo jeszcze jeśli chodzi o zawieszenie, to powiem wam, że mnie w ogóle nie niepokoi. Jadąc tam za miastem przy tej prędkości sto na godzinę było ok. Tutaj podobnie autostrada, ile mamy? sto trzydzieści. Dobra, damy do stu czterdziestu. Taka o, bardzo pospolita prędkość. Jeśli chodzi o szum powietrza, no troszeczkę słychać wiatr, ale tylko troszeczkę. Nie jest to coś niepokojącego. Jeśli chodzi o stabilność, auto się trzyma drogi dosyć dobrze. Jedzie się naprawdę przyjemnie i komfortowo. Odniosę się jeszcze do tego systemu utrzymania na pasie ruchu. On wykrywa faktycznie te pasy, ale mam wrażenie, że on mnie nie utrzymuje na pasie, że to jest system ostrzegający o zjechaniu z pasa, gdyż coś takiego jak kontra lekko czuję, ale to nie jest coś raczej, co utrzymuje mnie na pasie, a zobaczymy.
A jednak trzyma. Teraz jeżdżamy do lewego. O nie, widzicie? Jednak dopiero gdybym przekroczył linię, to prawdopodobnie by pojawiło się ostrzeżenie. Tak więc to nie jest taki system, który nas prowadzi po drodze jak po sznurku. Co do spalania właśnie, no już zjeżdżam z autostrady, tak więc myślę po trzynastu kilometrach mamy w miarę jakiś normalny wynik. siedem i pół litra. No dobra, ale ile to wszystko kosztuje? Gdy ten samochód był nowy w tej wersji, ale bez opcji, był wyceniony na czterdzieści tysięcy euro. W tym momencie ceny dobre to te poniżej czternastu tysięcy czterysta, ceny bardzo dobre poniżej trzynastu tysięcy czterysta. To auto jest wyceniane dobrze, jego aktualna cena to czternaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt euro. Samochód ten pojawił się w ofercie komisu dosyć niedawno, jest to dosyć nowy nabytek, tak więc pole do negocjacji nadal pozostaje i jest szansa, że uda się komuś kupić to auto w cenie bardzo dobrej, jeśli troszeczkę ponegocjuje. Dajcie znać, co myślicie o tej ofercie, o tym samochodzie i czy Mondeo jest lepszym wyborem od Passata i Insignii. Czekam na wasze komentarze i tym samym zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!